Kurwa, kto tu zostawił naczepę? Ja pierdolę.
<laughs> To chyba Kundum.
Ja nawet wiem kto.
Chyba Kundum, myślę.
Gdzie? Co?
Jezus, co odjebał.
W porcie, kurwa.
No ja. <laughs>
<laughs> Jaka duma. No ja. Kurwa!
<laughs> Sam żeś się tam wpierdolił. Nawet cię nie dotknąłem, ja się zatrzymałem wcześniej i zupełnie obok.
Pierdylnął mnie w tył, widziałem.
A ten tam poszedł, bo chciał być pierwszy, kurwa, i nie wyhamował, no. Ciesz się, że taką długą masz tą ciężarówkę, <laughs> żeś zawisł, kurwa.
Chcę, chcę powiedzieć, że... <laughs> Chcę powiedzieć, że jesteśmy wciąż przed yy, Kundumem, nie?
No.
Nie wiem, jak on to robi.
Ale ja nie wiem, jak ja tam wjadę, bo tam jest... Ta ciężarówka się nie mieści w pewnym momencie pomiędzy skałami.
Ja pierdzielę, dobra, trzeba tam pojechać, bo przecież...
Jedziemy, kurwa.
Nie, nie, ja, ja to zrobię, ja to
Sygnalizatory włącz.
Ej,
zrobię.
Ja to zrobię.
ale nie, to trzeba się ten, trzeba się scholować, bo to za daleko, żeby jechać.
Ta?
To nie, szkoda czasu.
Dobra. Ty, a dawaj te serwisówki założymy i tak pojedziemy, kurwa, do niego.
No.
Jeden z dźwigiem, drugi z serwisówką, nie?
Dobrze, nie ma problemu. Dodatek, znaczy ja nie mam tego, ja nie mam tej dużej serwisówki, to mogę wziąć dźwig.
Zobaczę, czy ja coś mam w sumie. I ja mam to, dodatek serwisu rama.
No ja tego nie mam, co ma paliwo i ten.
Dobra, tylko gdzie on jest? Ty mi powiedz.
No na Czarnej Rzece gdzieś.
Ha! Kurwa, wracamy do domu.
Ta.
Jak on mógł na Czarnej Rzece znaleźć miejsce, przez które nie może przejechać, ty mi powiedz.
Nie wiem.
Przecież to nawet Jodek tam jeździł.
No pod sam koniec tego domu jest taka kurna szczelina pomiędzy jedną skałą a drugą i no troszkę się nie mieściłem, więc chyba będę musiał przejechać obok.
<laughs> Czy ja sygnalizatory włączę? Nie, już czekaj, już jedzie. Help is on the way. Tu, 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 tu. Chyba w prawo.
No chyba nie.
Hmm. A mnie wychujało. Nie mam w ogóle tutaj znacznika, nie?
Gdzie jest Kundum?
Sygnalizatory.
Jadę na zaporę Smithville,
No po co jedziesz na zaporę?
bo potrzebuję kupić paliwo i części zamienne do pojazdów, które są tam.
A czemu? Usunąłeś to, co, to, co ci się wywaliło, czy co?
Mhm.
Ja pier...
I te dwie ciężarówki w takim pełnym niezrozumieniu, tak. What the fuck? Czemu, czemu on się nie scholował?
Tu jest, tu jest przyczepa w mieście z częściami do pojazdów.
Tylko ja chyba nie mam na nią montażu.
No ale ja mam dźwig, kurwa.
Oj tam, oj tam.
<laughs> To co?
Dobra, i tak jadę po paliwo, i tak muszę jechać po paliwo.
<laughs> Zrobimy to za niego, żeby...
Nie, no i tak paliwo musi przywieźć, no. No ale dobra, no to możemy pojechać po te części do pojazdów, no bo, no bo co?
Dawaj.
<laughs> What the fuck?
Gdzie ty masz te przy... A, ty ją już bierzesz. No to w sumie...
No nie biorę, bo... A w sumie ja mogę chyba dźwigiem wydupić, ale jak chcesz, to mogę ci zostawić do zabawy.
Żeby wydupić?
Mhm.
Dobra. <laughs> Przekonał.
Dobra.
<laughs> Dobra. Wchodzi taran.
Dobra, no to idę dowozić paliwo w takim razie.
Pięknie.
Które chcesz? <laughs>
Beautiful. Te, teraz pytanie, które z nich to są
Słuchaj, no trzeba, trzeba rzucić okiem faktycznie.
mm, takie jakby dwa kartony na jednej palecie?
Mhm. Wiesz co zrób? Ja se wsiądę tutaj na ten, do środka, a ty mi je przed maskę postaw i ja będę oglądał. Wow!
Dobrze.
Wiesz, że siedząc w kokpicie też możesz sobie kamerę przesuwać i oddalać do... Wow! Rolką myszy, nie?
What?
Tak? To nie wiedziałem.
Ja też nie.
What?
O! E, ho, czekaj, o, wyżej, wyżej. Bo to takie ma... Nie, to chyba są serwisowe...
No, vehicles chyba są.
A nie, są vehicles, no.
Vehicles spare partsy. O proszę, jak, <laughs> jak to wygląda komicznie, kurwa, z zewnątrz.
Tak, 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 pięknie. Co, co to kurwa jest napisane? <laughs>
Podsta- mu podstawia pod ryj. Czy to to?
Dobrze.
Tak.
<laughs> Już pomachał tam. Patrzy to to. Bardzo ładnie. No dobra, to bier bieremy to, nie? Ty, a połóż mi to na dachu.
Coś mi się zdaje, że chyba będę musiał jednak jechać po te części.
Nie wiem, czy na dachu to jest dobry pomysł.
Czekaj, ja się nawet mogę podstawić, żebyś nie musiał kręcić.
A, o, podjedź, podjedź. Dobrze, dobrze, stój tak, stój tak.
No.
Stój tak, obracam. Jeszcze wysunę. Ty masz w ogóle pacywkę na dachu. O, ty, trzeba to zasłonić.
A tak.
<laughs>
<laughs> No tak.
Jak to wygląda?
O, idealnie.
Perfekcyjnie. <laughs> Kurwa, najlepszy dźwigowy, kurwa.
Kurwa!
Tej, ty masz teraz pakistańską ciężarówkę, kurwa.
Kurwa jedzie!
<laughs> Pakistańska ciężarówka.
Czekaj, czekaj, ja, ja tylko muszę zawrócić tu, bo to... Ale że to zadziałało! Nie, jestem w szoku, że to zadziałało. Ale wiesz co, teraz jak przyhamowałem, to mi się obluzowały trochę, poszły do przodu. Dobrze, że ja mam te sygnalizatory, to...
No to delikatnie, delikatnie. Ej, czekaj, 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 gdzie ty jedziesz?
A właśnie, ty, bo...
Tutaj, na wprost. Musimy poczekać, aż Kundun przyjedzie i wrzucić mu to na pakę, żeby mógł to oddać. Ale jak to dowieziemy takimi klopsami wielkimi, w ogóle nieprzystosowanymi do przewozu jakiegokolwiek ładunku, to Kundun, ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś, że tego nie dowiozłeś.
Bo ja nie z tej strony wjechałem, co wy jedziecie teraz, tylko tą inną ścieżką.
No to, ale to, to co, to nie miałeś mapy, czy co? <laughs>
<laughs>
Myślałem, że tamtędy przejadę, no.
Wydaje mi się, że on sobie schlebia, mówiąc myślałem.
No, hola, hola, nie rozpędzaj się.
Dobra, dobra.
<laughs> O nie! Pato, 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 pato. Spójrz na mnie.
No patrzę.
Widzisz przód?
No.
Teraz patrz.
<laughs> Dosunął. <laughs> Podosuwał i pasuje.
No.
To jest konwój dopiero, zobacz, jest pakistańska ciężarówka.
To jakbym mu mocniej zapierdolił, to by mu wpadły na te.
<laughs>
<laughs> Weź tam pchnij trochę, bo zobacz. Problem jest. Uznał, że w ten sposób się zemści. <laughs> Teraz padzida.
Co miało mnie przejść?
Trzymaj się! Kurwa!
Prawie, prawie.
Nie udało się. A nie, dobra, zostanę tu.
Ty se, ty se daj na te, na ręczny tylko. Żeby, wiesz, była większa siła.
Nie jestem.
Zresztą mnie tak ładnie położył znowu.
Może tak będzie ci łatwiej.
Dobra, ja się odsunę, żeby ci tutaj zrobić ładny ten.
Okej, okej, <laughs> dobra, jestem na ręcznym.
Dobra, lecę. Oj, zapierdala.
Okierła, okierła.
Patrz, kurwa, za trzy punkty!
Będzie, będzie! Zapnij to.
Czekaj, yy, je.
Nie! <laughs>
Promocja, dwudziesta szósta ranga!
trzydzieści dwa koła, kurwa, za ten.
Ja, należało się!
O kurwa, co to było?
Nie no.